Siemanko, witamy Was na naszym kanale.
Siemanko.
Jesteśmy na Chorwacji, oboje przygotowujemy się do Mistrzostw Polski, więc mimo wszystko trzeba trenować i postanowiliśmy, że nagramy kilka fajnych ujęć z treningu tutaj.
Jakże w pięknej scenerii, słuchajcie, bo to się nie zdarza często.
I moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, dlaczego Natalia zmieniła nazwę kanału i co się tutaj tak naprawdę dzieje.
No słuchajcie, tak, zdecydowaliśmy się, że będziemy prowadzić razem kanał, tak naprawdę. Nasze działania będziemy chcieli skupić wokół jednego obszaru. Tak naprawdę tak jak razem tworzymy WorkoutAthlete, tak tutaj będziecie znajdywać wszelkie treści, czy to od Karola osobno, czy to ode mnie osobno, czy też przede wszystkim od nas razem. One będą tutaj w jednym miejscu.
Dlatego nic to de facto nie zmieni i content będzie regularniejszy, ze względu na to, że tak naprawdę nie będę ja montował filmów tylko do siebie, Natalia tylko do siebie. Będzie nam dużo łatwiej wrzucać wszystko na jeden kanał. Będzie więcej treści, będą one wspólne.
Tak, ja myślę, że to jest dobry krok.
Tak.
Tak stwierdziliśmy dzisiaj na kamieniu, że tak powiem, w słońcu.
Tak zastanawialiśmy się, co by można było zrobić fajnego, co by można było zmienić i właśnie tak wymyśliliśmy, że będziemy mieli wspólny kanał.
Usprawnić.
Dla przykładu, jedziemy na Mistrzostwa Polski i normalnie Natalia by chciała nagrać vloga, ja bym chciał nagrać vloga.
No.
No niby jesteśmy w stanie to zrobić, ale w zasadzie jest to niepotrzebne.
Nie, nie. Nie nadajemy się do tego.
Stwierdziliśmy się, że lepiej nagrać vloga po prostu wspólnego, bo i tak na ten wyjazd idziemy wspólnie. I tak w zasadzie możemy nagrywać wszystkie nasze vlogi.
No, czy to meeting, nie, zawsze jest problem. Możecie dać znać, co ty myślicie.
Czy wam się po prostu podoba ta zmiana, czy jednak nie?
Czy jednak wolicie Karola osobno, bo jest taki fajny chłopak, nie?
Jak to się, Natalia, stało, że startujesz w Mistrzostwach Polski i nam to powiedz wszystkim?
Jezus, nie wiem w sumie, jak to się stało. Kurczę, w ogóle był problem ze stworzeniem kategorii w tym roku. Mówię Maxowi, on się mnie pyta, czy robimy kategorię z trzema dziewczynami. Mówię, kurde, robimy, tak, bo jak nie pokażemy, że faktycznie dziewczyny trenują, że jest coś takiego, że nawet na targach ktoś zobaczy, jakaś chociażby dziewczyna, że okej, panowie sobie lecą, ale dziewczyny nie żyją w tym sporcie, to nigdy to się nie będzie miało okazji rozwinąć. Więc stwierdziliśmy, że puszczamy tą kategorię, a za 2 dni sobie uświadomiłam, kurde, ja też powinnam. Jakby czuję to tak wewnętrzne, jakby mi coś tak gadało, że nawet bez formy takiej obecnej, bo widzicie, wakacje to tamto, 5 miesięcy poza freestylem, ale stwierdziłam, chcę to zrobić. Chcę to zrobić i dla siebie, i dla was.
Dobra, moi drodzy, teraz będziecie oglądali już chyba tylko i wyłącznie nasze cienie, bo już słońce zaszło. Strasznie szybko zachodzi niestety. No i co, widzimy się w piątek. Dzisiaj u nas jest środa. Widzimy się w piątek na placyku, gdzie dokończymy sobie tego vloga. Zrobimy kolejny trening na Chorwacji.
Ostatni trening, bo w sobotę wyjeżdżamy już rano.
Tak. Ostatni trening. I jeszcze jeżeli chodzi o tego spota, to chcielibyśmy się pochwalić wam zdjęciami, które sobie tutaj nawstrykaliśmy, bo wyszły zajebiście.
Oj tak, na zachodzie.
Jesteśmy w kolejnej lokacji. No i co? Lecimy z treningiem. Mamy piątek, czyli w sumie jest to przedostatni dzień, bo jutro w sobotę wyjeżdżamy niestety.
Niestety muszę wam powiedzieć, że jestem ograniczona w moich działaniach, bo wczoraj miałam dziwny incydent i moja łapka ma dwa szwy teraz. Tutaj, hop. Więc jestem ograniczona co do różnych ruchów tą łapką, więc myślę, że dzisiaj zrobię nogi, brzuszek i zwis na prawej ręce.
Ale mimo wszystko dasz radę się przygotować do MP.
Tragedia. No, świetnie jest, ale słuchajcie, zawsze tak jest, że przed zawodami takimi, które dużo dla mnie znaczyły i na nich mi poszło, to wydarzyło się zawsze coś, co mi próbowało przeszkodzić i to jest właśnie to, więc tak myślałam, że będzie za łatwo, więc jest trudniej trochę.
Lecimy. Jeśli chodzi o poranki, to nie jest to moja godzina treningowa, więc performance taki średni,
Moja też. Ale dziś jest spoko, bo zjadam banana.
ale dziś nie da się trenować, znaczy na Chorwacji nie da się trenować o innych porach niż rano i wieczorem, dlatego że jest tutaj taka palma, jest tak ciepło, no chyba że ktoś ma klimatyzowane pomieszczenie. Ale tak na tym placyku to trzeba albo wstać wcześniej rano i jeszcze trzeba wstać wcześniej niż dzisiaj, ale dzisiaj jest za pochmurnie, więc nie ma tego słońca jeszcze, normalnie by było i byłoby przerąbane, więc jedynie wstawać o 6 albo faktycznie trenować na koniec, z tym, że na koniec tutaj są zawsze jakieś imprezy, nie imprezy, więc trening tak średnio, lepiej wstać rano.
Dzieci na drążkach.
Słuchajcie, mamy dzisiaj 19, za 3 tygodnie Mistrzostwa Polski i no teraz już nie ma mowy na opierdzielanie się na treningach, więc chcieliśmy z Karolem i przygotowujemy się mocno już od tamtego tygodnia na te mistrzostwa. Karol już robi kombosy, ja też miałam po powrocie do Krakowa w Go Jumpie, no ale troszkę mnie to ograniczy na chwilkę, mam nadzieję, że nie na tyle, że nie będę mogła nic przetrenować zupełnie. No mam nadzieję, że to się szybko tutaj nam sklei mi ta łapka i będę w stanie coś jeszcze przetrenować, bo bardzo bym chciała pokazać coś naprawdę fajnego po tej przerwie, szczególnie nawet dla siebie i dla swojego gdzieś tam mojego wyobrażenia chcę pokazać fajne rzeczy, żebyście mogli je obejrzeć. I słuchajcie, to by było na tyle w tym materiale i to jest też nasza końcówka treningu, ostatni trening tutaj, w tym pięknym miejscu. Naszym takim ukrytym marzeniem, albo można powiedzieć bardziej wizją, jest to, żebyśmy oboje stanęli na podium na Mistrzostwach Polski, a najlepiej je wygrali oboje. Więc zobaczymy, co się stanie 10 września w Nadarzynie i tam się widzimy.
Damy z siebie wszystko. Do następnego filmu. Yo!